Hej kochani, witajcie. Jak żyjecie w te upały? Bo ja Wam opowiem hit. Przez ostatnie dni upały 30 parę stopni, a Weronika co? Weronika leżała w łóżku z chorym gardłem, z temperaturą, ze spuchniętą twarzą, ze spuchniętymi ustami, ze spuchniętymi oczami, generalnie z masakrą. I na początku myślałam, że może przeziębiłam się od klimy. Nie, to był taki wirus, bo też wiecie, że ja bardzo rzadko choruję i jak poważnie choruję, to zazwyczaj jest to jakiś wirus, bo ja raczej jestem bardzo odporna. <clears throat> Ktoś mnie musiał, albo gdzieś po prostu musiałam coś złapać, ktoś mnie zaraził, nie wiem. Ale po prostu tak mnie gardło bolało i tak się źle czułam, że no nie pamiętam, ze 2 lata temu ostatni raz byłam taka chora. I to słuchajcie, jeszcze w ten upał, więc w ogóle nadal moja twarz tak nie wygląda <clears throat> za dobrze i mój głos, jak słyszycie, też jest taki sobie, ale no cóż, zrobiłam makijaż i liczę na <laughs> najlepsze. Ale słuchajcie, no naprawdę dawno, 2 dni przeleżałam w łóżku, co dla mnie to jest, wiecie, naprawdę muszę być naprawdę chora, żeby przez 2 dni nic nie robić i leżeć w łóżku. Było tak gorąco, ale po prostu tak gorąco, ja nigdy w życiu nie byłam chora w takich upałach i to jest masakra. Naprawdę to jest masakra. A jeszcze dzisiejsza noc. Dzisiaj przechodziły te burze. Dzisiaj mamy piątek. Z czwartku na piątek przychodziły te takie burze z gradem. Były ostrzeżenia o tym, że właśnie będą przechodzić takie niebezpieczne burze. I wczoraj pierwsza chyba przeszła jakoś koło 15, 16 i od tamtej pory w sumie dopóki się nie położyliśmy spać, to cały czas się błyskało, grzmiało, ale tak delikatnie trochę pokropiło, nic takiego hardkorowego. I w nocy sobie śpię i śni mi się, że mnie coś dusi. I budzę się, a słuchajcie, była znowu burza w nocy i Sushi próbowała się przytulić i tu mi tak kładła jakby swoją głowę na szyję, próbowała się tak przytulić, bo ona tak ma, że jak się bardzo boi, to próbuje tutaj kłaść głowę i tak mnie przyciskała, że <clears throat> aż się obudziłam. I słuchajcie, po prostu tak się trzęsła, tak się bała, taki miała atak paniki, mimo że nie było jakoś naprawdę, ta burza nie była jakaś taka mocna. Powiedziałabym, że to była taka jedna z tych lżejszych burz, no natomiast gdzieś tu była blisko nas I te pioruny waliły, ale no tak jak mówię, to nie było jakoś tak bardzo mocno słychać, natomiast ona taka była zestresowana, że chyba od pierwszej do trzeciej nie spałyśmy, bo ja ją po prostu tak wzięłam, przytuliłam, ale co chwilę gdzieś ona się wierciła, piszczała i w ogóle ja się też z tym strasznie stresowałam, bo nadal cały czas było gorąco w domu, wiecie, że ona ma te problemy z sercem. No i tam ją przytulałam, uspokajałam. Starałam się też nie denerwować, bo wiecie, jak to jest, jak pies się denerwuje, to nie wolno go tak uspokajać, tak mówić przestań, przestań, już dobrze, bo wtedy pies czuje, że my też się stresujemy i on wtedy jeszcze bardziej sobie jakby w głowie koduje, że o, właściciel też się denerwuje, to ja jeszcze bardziej jestem zdenerwowany, tylko trzeba taki spokój zachować. I tak wiecie, na spokojnie do zwierzaka podchodzić, także po prostu ją gdzieś tam całą noc utulałam pod pachą, mimo że było mi tak gorąco od tego futra, po czym Kicia też stwierdziła, że musi przyjść się przytulać i do moich pleców się przytulała i po prostu taką tak byłam kanapką z nimi i tak mi było <laughs> gorąco, że to jest po prostu dramat, nie wyspałam się okrutnie. Więc tak, dzisiaj chyba jakaś popołudniowa drzemka wjedzie, bo no, także tak, jeszcze w środę już w moich zaczątkach choroby byłam jeszcze raz u fryzjera, bo jednak stwierdziłyśmy, że zrobimy odrosty, dlatego mam teraz takie jeszcze, mam wrażenie, chłodniejsze włosy, które mi się bardzo podobają, bo już są takie siwo-srebrne. Jeszcze do białych nie doszłam, chwilowo nie dojdę, bo nie możemy ich potraktować na całej długości rozjaśniaczem, ale już niedługo. Lew tam butelkami hałasuje, nie wiem, czy to słyszycie. Nie miejcie jakichś złych podejrzeń, zabiera szkło do segregacji. No, ja jeszcze siedzę w piżamce po prostu, bo jest naprawdę... Właśnie najgorsze jest to, że wczoraj przeszło tych burz nie wiem ile, w sumie całą noc lało, a rano wstaliśmy, jest to samo, to samo. Jutro idziemy na wesele, więc też miałam nadzieję, że wyzdrowieję i wiecie, ta buzia mi zejdzie, bo po prostu wyglądałam tak. Tak, takie usta, takie oczy, po prostu cała byłam zapuchnięta.
No i to mi się właśnie dzieje, kiedy jakiś wirus mnie dopada. No od razu wiedziałam, że to jakieś tam, wiecie, tabciny, gripeksy mi nie pomogą, więc musi wjechać coś mocniejszego. No i tak, wzięłam takie poważniejsze leki i na szczęście mi przeszło. Natomiast no nie czuję się jakaś zdrowa, słyszycie zresztą, jak mówię. I tak dzisiaj jest spoko, bo wczoraj to po prostu nie mogłam za bardzo mówić nawet. <clears throat> No ale mam nadzieję, że będzie już ok, tylko czuję się strasznie słaba, bo ja, wiecie, nie biorę żadnych antybiotyków ani takich rzeczy, chyba że już właśnie wiem, że jest taka sytuacja podbramkowana. Też bardzo mi zależało, żeby szybko stanąć na nogi, bo właśnie teraz w weekend mamy wesele, a potem po weselu wyjeżdżamy. No więc tak. Oczywiście 30 parę stopni, a ja muszę leżeć w łóżku. Tyle rzeczy do zrobienia, do załatwienia i w ogóle, a ja co? A ja po prostu leżę i kwiczę. Tak, taki life. No dobra, kochani, to ja się rozłączam, pokażę Wam... O, bo zaraz muszę wychodzić. Pokażę Wam szybko, co mam na sobie i zmykam. No to wracam do Was już ubrana. Czy ktoś zgadnie, co mam na sobie? DKNY Stories. Bardzo fajne. Dawno ich nie używałam. Super są te perfumy, naprawdę. A ja mam taki zestaw, który miałam chyba jak nagrywałam ostatniego vloga 3 dni temu. Możliwe? Tak mi się wydaje, że w ostatnim <laughs> vlogu miałam ten sam zestaw. O, teraz będę muszę odparować. <laughs> Słuchajcie, cały czas uwielbiam tę sukienkę. Po prostu do miasta, kiedy jest tak gorąco, to jest rewelacja. Moim zdaniem jest taka, nie jest jakaś bardzo poodkrywana, czy tam taka wyzywająca, czy zbyt letnia na miasto. Ma taki dosyć klasyczny fason. A tutaj jest w ogóle taka luźna, jest przewiewna. Do tego te właśnie klapeczki czerwone, zamszowe. I uważam, że super. I do tego czerwona pomadka i naprawdę wydaje mi się, że jest ok. Bardzo ją lubię. Polowałam jeszcze na białą, ale jest wyprzedana. Jestem ciekawa, czy wróci. Czasami wracają te sukienki, czasami nie. No, natomiast I że ten materiał też jest rewelacyjny ze względu na to, że się jakoś nie gniecie, bo czasami są takie sukienki, które wyprasujecie, ale jak wsiądziecie do samochodu, czy po prostu usiądziecie, to jak się zagniecie tutaj, to tu wszystko jest pogniecione albo na pupie, to jest coś, czego nienawidzę. A ta nie. Ta jest spoko. No bo wiecie, tamte to są takie sukienki do stania <laughs> tylko. No bo to jak się cały dzień w tym pochodzi, no to potem takie pogniecione niezbyt dobrze wyglądają, więc no więc tak, a do tego mówię wam, można ją uprać, ona schnie szybciutko, szczególnie w tych upałach i przeprasować i jest naprawdę ok, także często mnie będziecie w niej oglądać w dniach kolejnych na pewno. I klapki miałam już na sobie, są bardzo wygodne, nie obcierają, nic się nie dzieje, wszystko super, także Wam polecam. Dobra, ja pakuję sobie butelkę wody mineralnej do torby, a torba... Torba duża, ponieważ w tych dniach zawsze zabieram właśnie ze sobą butelkę wody mineralnej przy tych upałach. Tak. A jeszcze jedna rzecz, którą Wam chciałam powiedzieć. Jeżeli mieszkacie gdzieś w takim miejscu, gdzie macie możliwość, żeby wystawić jakąś miskę z wodą, jakieś, nie wiem, pudełko po lodach, coś takiego, to zróbcie to, bo naprawdę jest tyle zwierząt, ale też nawet ptaków, które mają problem, żeby się napić przy takich upałach. To jest naprawdę, słuchajcie, ważne i potem, żeby zmieniać tą wodę, bo zwierzęta bardzo, bardzo cierpią. Tak. A to wystarczy naprawdę jakieś, nie wiem, opakowanie po lodach, jakiś pojemnik plastikowy, cokolwiek, żeby wystawić i potem raz na jakiś czas uzupełniać, żeby zwierzątkom, no, żyło się lepiej. Bo to wiecie, i bezdomne psy, i koty, i różne, różne zwierzęta, wszystkie potrzebują wody. Może ich w miastach tak nie widać, ale one są. No i ptaki też przede wszystkim, także tak, taki mój apel. Widzicie, chwilę pogadamy już. Tracę oddech. No dobra. Jestem mega osłabiona, ale będzie dobrze. Dobra, to ja uciekam. Pa. Przywitaj się, Ała.
Dzień dobry. Dzień dobry. Jestem Lew.
I co idziesz robić?
Jeść.
Co będziesz jeść? Pokaż. Nie, to nie będziesz jeść. Nie idziemy do Pizza Hut, choćby nie wiem co.
Będę jadł. Jak mam pokazać? Nie da się tego pokazać.
Da się, tylko mam jedną rękę.
Nie da się.
Jak byś to pokazała?
Jedną ręką się nie.
Pokaż, to masz dwie.
Patrz, najpierw tak. Muchachos, a potem... <laughs> I jeszcze margarita truskawkowa.
Nie będziemy pić margarity truskawkowej.
I kto nie będzie, ten nie będzie.
Ty też nie będziesz.
Mhm. Założymy się.
Założymy się.
<laughs> To założymy się, kto czego nie będzie pił wieczorem w takim razie. Hej, hej, to znowu ja. Już wykąpana, nałożyłam sobie taką ampułkę z witaminą C rozświetlającą. Jestem w szlafroku, ale tak naprawdę chodzę w takiej kusej piżamce, bo znowu jest cały czas bardzo gorąco. I w sumie będę się już z Wami żegnać, natomiast chciałam Wam jeszcze na koniec pokazać buty, te sandałki, które zamówiłam na wesele, bo tak jak wspominałam, ja już je mierzyłam w sklepie, nie było mojego rozmiaru i zamówiłam je przez internet, więc chciałam Wam pokazać, bo są bardzo fajne i może poszukujecie akurat sandałów płaskich na lato, to może Wam się spodobają. Także o, ja jestem, <laughs> tak wyglądam. Tak, dobra, to rozpakuję i Wam pokażę może. No dobra, nie zwracajcie uwagi, sushi będzie szczekać. Mamy buty. Niestety, zobaczcie, to pudełko nie było uszkodzone. Tutaj się nic nie stało. Natomiast to pudełko wygląda tak. Powiem Wam, że to jest trochę słabe. No ale dobra. Ja na szczęście nie trzymam butów w pudełkach. Ale no to tak. No dobra. I pokażę Wam, te sandałki wyglądają o, w ten sposób. Tutaj możecie nawet zobaczyć. Są zwykłe, czarne, proste. Tutaj z paseczkiem. A tu mają takie, jak ja to nazywam, dzędzołki. Jest takie serduszko, taka kłódka. A, to jest tak, jak Tiffany'ego kluczyk i G. Ja akurat fanką może mody Guessa nie jestem i szczerze mówiąc chyba nawet nigdy nie miałam, tak mi się wydaje, nic od nich, ale jak zobaczyłam te sandały, to mi się naprawdę spodobały. Uważam, że są fajne i fajnie wyglądają na stopie i to są takie, wiecie, cywilne, płaskie sandały do biegania, są bardzo wygodne, natomiast można by je też spokojnie założyć na jakąś bardziej elegancką okazję, tym bardziej, że my mamy wesele w ogrodzie i no tam obowiązują płaskie buty po prostu. Także Tak, myślę, że będą spoko. Nie wiem, czy je założę na samo wesele, bo na samo wesele mam inny plan, ale myślę, że na poprawiny będą jak najbardziej spoko. Także o, wrzucę Wam linka pod spodem, jeżeli macie ochotę sobie je obczaić. Dobra, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Ja już się z Wami żegnam, bo padam dzisiaj naprawdę ze zmęczenia i widzimy się jutro. Pa, pa.